O tym, że jestem osobą w spektrum autyzmu, dowiedziałam się, gdy miałam 20 lat, czyli byłam już osobą dorosłą. Gdy zaczęłam dorastać, te pytania, które towarzyszyły mi całe życie, pytania dotyczące tego, dlaczego tak bardzo różnię się od rówieśników, otaczających mnie ludzi, zaczęły się namnażać. I to właśnie skłoniło mnie do pójścia na diagnozę, do szukania informacji, do znalezienia przyczyny. Gdy otrzymałam diagnozę, miałam czarno na białym, że tak, jestem osobą w spektrum autyzmu. Czułam ulgę. Czułam, że doszłam do celu. Wszystkie kropki zaczęły się łączyć. Zaczęłam zauważać przyczyny mojego na przykład złego samopoczucia w głośnych miejscach, ponieważ ja, dopóki nie dostałam diagnozy, nie nosiłam słuchawek wygłuszających, a jestem osobą, która ma nadwrażliwość sensoryczną na dźwięki. Więc diagnoza była bardzo pomocna i bardzo się cieszę, że ją mam i że już wiem. Jeśli chodzi o to, jak autyzm wpływa na moje codzienne życie, to jest naprawdę różnie. Bardzo duży ma to wpływ na moje relacje społeczne, to jak się dogaduję z innymi ludźmi, czy to na zajęciach, ponieważ jestem w szkole policealnej, czy to w domu. Mimo tego, że moi bliscy znają mnie bardzo dobrze, nadal są zgrzyty wynikające z tego, że ja wielu rzeczy nie rozumiem. Nie rozumiem często sarkazmu, nie rozumiem, że czegoś nie wypada mówić. To jest chyba największy problem. To, że ja nie mam filtra i ja nie wiem, co wypada powiedzieć, a co nie. I jak ktoś może na to zareagować, bo w mojej głowie to wszystko jest okej. Ale gdy to mówię i dopiero po czasie dowiaduję się od kogoś, że to, co powiedziała, było nie na miejscu, niestosowne i mogło kogoś urazić. W takich właśnie zmaganiach życia codziennego pomaga mi słuchanie ASMR-ów. To są takie szepty kojące na głowę, bardzo mi to pomaga, uspokaja mnie to i wycisza. Pomaga mi również moja maskotka <laughs> pandy, która jest po prostu taka miła w dotyku, że gdy ją dotykam, czuję po prostu takie poczucie bezpieczeństwa i że wszystko jest dobrze, nic się złego nie dzieje. Prezentacja. Utrzymywanie relacji, nawiązywanie relacji jest dla mnie bardzo, bardzo trudne. Wynika to z tego, że nie rozumiem znaków niewerbalnych, nie wiem, co kto ma na myśli, kiedy nie mówi czegoś wprost, tylko jakoś to daje do zrozumienia w inny sposób niż słowami.
Gdy byłam dzieckiem, nie miałam zbytnio koleżanek ani kolegów. Nie umiałam z nimi rozmawiać i nie za bardzo nawet chciałam z nimi rozmawiać. Byli mi całkowicie obojętni. Do pewnego czasu w szkole nawet nie znałam ich imion i nazwisk i cały czas się pytałam, jak mają na imię, gdy coś od nich potrzebowałam. Pamiętam, że kiedyś postanowiłam, że nauczę się ich imion i po kilku latach bycia razem w jednej klasie ja podchodziłam do nich pojedynczo i pytałam się, jak mają na imię, żeby się nauczyć. Zauważyłam, że od jakiegoś czasu jednak zauważam pewne sygnały. Oczywiście nie są to wszystkie, ale i tak uważam, że jest to pewnego rodzaju progres. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ pomaga mi to w uniknięciu jakichś nieprzyjemnych sytuacji i lepszym w komunikowaniu się z innymi ludźmi. Niestety nie czuję się w pełni akceptowana przez społeczeństwo oraz przez osoby mi najbliższe. Widzę, że niektórym osobom bardzo nie podobają się moje nawyki związane ze spektrum autyzmu, na przykład to, że gdy jesteśmy w jakiejś restauracji i komuś z drugiego końca sali coś spada, na przykład talerz, moja reakcja na głośne, nagłe dźwięki jest pisk i zatykanie uszu. I to jest moja reakcja, ponieważ mam nadwrażliwość sensoryczną. I wiele razy słyszałam, że osoby, z którymi ja tam jestem, się za mnie wstydzą, że się tak zachowuję. Taka moja reakcja trwa chwilkę, jednak jest mi wtedy bardzo przykro, że osoby mi bliskie, osoby, z którymi ja tam jestem, widzą tylko moją reakcję, czyli ten mój pisk krótki i zatykanie uszu, a nie widzą tego, dlaczego się tak zachowuję i nie dostrzegają tego, jak bardzo jest mi ciężko w takich zwyczajnych sytuacjach, jakim jest właśnie zjedzenie obiadu w restauracji, że nawet tam jestem narażona na pewnego rodzaju trudności i że jest to dla mnie bardzo ciężkie i również niekomfortowe. Często dostrzegam, jak ludzie dookoła mnie się ze mnie śmieją, żartują, bo nie rozumieją mojego zachowania i myślą, że robię to specjalnie, albo że nie jestem zbyt inteligentna. Często zarzucało mi się brak inteligencji, gdy byłam dzieckiem, dlatego też mam kompleks tego, że faktycznie wpojono mi w głowie, że jestem głupia. Dlatego też nie do końca ufam otaczającym mnie ludziom, społeczeństwu, ponieważ widzę to, jak mnie traktują, że niektóre osoby próbują być miłe, ale tak naprawdę traktują mnie jak troszkę gorszą, troszkę tak niżej i to jest niestety bardzo przykre. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich, mówię tutaj właśnie o tych, co się tak zachowują. Jednak są osoby, które mnie akceptują oczywiście, dlatego mówiłam, że jest to tak pół na pół, 50% na 50%. Reakcje na moje spektrum autyzmu są różne.
Niektóre osoby próbują mi za wszelką cenę udowodnić, że ja nie jestem osobą w spektrum autyzmu, że wybrałam sobie drogę na skróty w życiu, że to jest wymysł, że w ogóle to jest nieprawda i że przecież jak ja mogę mieć spektrum autyzmu, skoro nie wyglądam. Kiedyś nawet dostałam komentarz, że jak mogę mieć spektrum autyzmu, skoro mam na sobie makijaż. Są też osoby, które reagują pozytywnie, przyjmują to do wiadomości, czasami się o coś zapytają, ja wtedy oczywiście odpowiadam na takie pytania i jest wszystko ok. Zarówno po otrzymaniu diagnozy spektrum autyzmu, jak i przed, uczęszczałam na terapię do psychologa oraz chodziłam do psychiatry, ponieważ jestem osobą, która ma również zaburzenie obsesyjno-kompulsywne, OCD. Jest to częste zaburzenie współistniejące u osób w spektrum autyzmu. Dużo autystów się niestety z nim mierzy. I ja również jestem jedną z nich. Czasami otaczający mnie świat mnie po prostu przytłacza to, ilu rzeczy nie rozumiem, to ile rzeczy jest dla mnie po prostu całkowicie niezgodne z moim tokiem rozumowania. Dlatego na terapii bardzo dużo o tym rozmawiamy, abym czuła się komfortowo w świecie, który nie jest do mnie dostosowany, bo jak wiadomo, świat nie jest dostosowany do osób w spektrum autyzmu, tylko do osób neurotypowych, dlatego z panem Tomkiem pracujemy nad tym, abym czuła się w nim dobrze. Pozdrawiam pana Tomka, mojego psychologa. Myślę, że zarówno w placówkach opieki zdrowotnej, jak i w placówkach edukacyjnych, jak na przykład szkoła, przydałoby się troszkę więcej wiedzy na temat spektrum autyzmu. Może jakieś zajęcia, w których by specjaliści w tej dziedzinie wyedukowali albo przypomnieli, albo wyjaśnili parę kwestii związanych ze spektrum autyzmu, aby osoby tam pracujące mogły lepiej rozumieć osoby w spektrum autyzmu oraz wiedzieć, jak się do nich odnosić i jak z nimi pracować, tak aby obie strony czuły się dobrze. Gdy ja otrzymałam diagnozę spektrum autyzmu, nauczyciele dowiedzieli się o tym. Duża część nauczycieli poczytała o spektrum autyzmu i założyłam bardzo dużą zmianę w ich zachowaniu. To są małe rzeczy, takie malutkie rzeczy, które pozwalają na lepszą współpracę, za co jestem im ogromnie wdzięczna i faktycznie bardzo mi to pomogło. Na przykład inny ton głosu. Miałam nauczycielkę, która nie krzyczała, po prostu mówiła dosyć głośno, taki miała temperament głosu, a gdy już mnie uczyła indywidualnie, dowiedziała się, że osoby z spektrum autyzmu często mają nadwrażliwość sensoryczną na dźwięki i zaczęła mówić ciszej. Nie jakimś szeptem, tylko ciszej i to bardzo, bardzo mi pomogło. Za co jestem bardzo wdzięczna i myślę, że takie rozmowy z nauczycielami, z pracownikami różnych placówek, myślę, że bardzo by im pomogły w zrozumieniu osób w spektrum autyzmu.
Jest ogrom stereotypów o spektrum autyzmu. Najbardziej chyba mnie boli, gdy ktoś mówi, że autyzm to jest choroba, co nie jest prawdą. Autyzm jest zaburzeniem neurorozwojowym, nie chorobą. Denerwuje mnie też, gdy ludzie mówią, że ktoś nie wygląda na osobę w spektrum autyzmu, jakby autyzm było widać po wyglądzie zewnętrznym. Irytujące bardzo jest, gdy słyszę od najczęściej osób starszych, ale oczywiście nie tylko, nie generalizuję, że mój autyzm jest spowodowany szczepionką, że autyzm bierze się z szczepionek, gdzie nie ma naprawdę żadnych naukowych dowodów na to. Jest to nieprawdziwa informacja, jednak bardzo szeroko poszła w obieg i dużo osób niestety tak myśli. Często trafiam na mit, stereotyp o tym, że osoby w spektrum autyzmu to są tylko chłopcy w niebieskich koszulkach, którzy kochają pociągi jako ich uporczywe zainteresowanie. Jest to nieprawda, kobiety również mogą być osobami z spektrum autyzmu. Jeśli chodzi o obsesyjne zainteresowania, to są one naprawdę przeróżne. U mnie są to pandy, kocham pandy, po prostu autyzm nie ma płci. Autyzm może dotyczyć zarówno chłopców, jak i dziewcząt i tu nie ma reguły, że kobieta nie może mieć autyzmu. Do wszystkich osób, które boją się iść na diagnozę, w szczególności do kobiet, które boją się iść na diagnozę spektrum autyzmu, podejrzewają to u siebie, jednak boją się reakcji otoczenia, bliskich, może nawet swojej, to chciałam Wam powiedzieć, że nie jesteście problemem. To nie jest tak, że autyzm sprawi, że staniecie się problemem, że to zmieni wszystko, ponieważ z autyzmem człowiek się rodzi, więc od zawsze już tacy byliście i będziecie. I to nie jest nic złego. Pamiętajcie proszę o tym, że nie jesteście gorsze, gorsi. Jesteście tak samo wartościowymi osobami, jak osoby, które autyzmu nie mają. I ja zawsze będę zachęcać do diagnozy, ponieważ uważam, że diagnoza pozwala lepiej zrozumieć siebie oraz radzić sobie ze swoimi trudnościami. Bardzo bym chciała, żeby otaczający mnie ludzie, moi bliscy więcej wiedzieli o spektrum autyzmu, żeby byli bardziej świadomi, wiedzieli, skąd się biorą moje zachowania. Oczywiście nie wszystkie, bo ja nie oczekuję, żeby każdy wszystko wiedział, tylko żeby troszkę więcej zrozumienia i akceptacji było wśród ludzi, bo niestety nadal jest z tym ciężko. Od samej siebie najbardziej teraz potrzebuję troszkę więcej akceptacji, ponieważ gdy żyje się w środowisku osób, które nie do końca cię akceptują, którzy są inni od ciebie, zaczyna człowiek myśleć, że jest problemem. I ja oczywiście pracuję nad tym, wiem, że tak nie jest, jednak potrzebuję od samej siebie troszkę więcej akceptacji i nadal nad tym pracuję, żeby kochać siebie i rozumieć siebie taką, jaką jestem i pamiętać cały czas o tym, że to, że mam autyzm, nie jest niczym złym.